Halo, halo, cześć, dzień dobry, z tej strony Ciecik, a to kolejny odcinek z gry Sacrifice. Dobra, lecimy dalej do naszego boga śmierci, wojny i wskrzeszenia umarłych, czy tam pierun wie czego jeszcze. Dobra, lecimy do Charnela.
Przyda się sprzymierzeniec. Mnie zaś kolejny pionek. Oczywiście, najpierw trzeba mu zamieszać w tej zapałczanej głowie.
No i super. Dlaczego mi się to tak wiesza? Nie wiem. Pomyślę, że dwudziestoparoletnia gra jeszcze ma jakieś spadki F P S. No cóż, kiedyś inaczej tworzono gry.
W towarzystwie niewielkiej eskorty dyplomatycznej z rozkazu Charnela wyruszyłem do Pyroborei, by rozmówić się z ambasadorem Butą.
Butą. No taka w ogóle ciekawostka. Ambasador Buta, ten rozchodzi się o jego imię. Buta z węgierskiego znaczy głupek. Nieźle, nie?
Nie miej litości dla buty. Tylko prawdziwa rzeź wywrze na Pyro wystarczające wrażenie.
No dobra, dobra. Mm, Okej. Mm, zapiszemy sobie. E, Charnel trzy. I tak. Mm, tu.
Jesteście grupą dziewięć. Jesteście grupą jeden. Saks.
I super.
Ganoru.
Wydając na świat niewielkie pasożytnicze insekty, gnilce mogą spowalniać wrogie jednostki, czyniąc je bardziej podatnymi na atak.
Chrońcie mnie! Vermitrax. Was.
Dobra. E, oddalę sobie mapę i lecimy tu.
Ci się mana.
Super. Fajnie, że mi się mana kończy. To mi było bardzo potrzebne. Idealna wiadomość. Dziękuję.
Bovis. Kazam. Kenketsu. Kulpa. Gaza.
Dobra.
Animus. Niktu. Was.
Kończy ci się mana.
Saxo. Tarn. Krixa. Animus.
Już nie wrzeszcz, że mi się mana kończy. Niech się kończy ta mana. O! No ciekawe. Może być bardzo ciekawe.
Jesteście grupą jeden.
Dobra, lecimy. Ambasador Buta.
Was.
Kończy ci się mana.
Ferox. Ferox.
Idziecie za mną, idziecie za mną, dobra.
Jesteście grupą jeden.
I mamy również nowe zaklęcie, tak zwany szlam, który można tak powiedzieć spowalnia wrogów. Nawet z tego, co można powiedzieć, taki szlam, gdzie jest w rzekach, to jakby nie było, też was w jakimś stopniu spowalnia.
Na horyzoncie. Kończy ci się mana. Ambasador Buta nie grzeszy może mądrością, ale jest bardzo potężny.
Dobra.
Nieprawidłowy cel, twoi podwładni zostali zaatakowani.
Dobra.
Was. Klar.
Twoi podwładni giną.
A niech se giną.
Twój mag został zaatakowany.
Ała.
Kończy ci się mana.
O, fajnie, jeszcze mam...
Klar.
Dobra.
Jesteście grupą.
Twoi podwładni giną. Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Mhm. Kolejny.
Wszystkie twoje manahiry poległy. Kończy ci się mana.
Super.
Mag został zaatakowany.
Bas, Nostro.
Dobra.
Kla, Sanctum.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Czy wy możecie z łaski swojej go zaatakować?
Do ataku!
Super.
Nad.
Kończy ci się mana. Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Gdzie on...
Veratu, Bas.
Dobra.
Wrogi mag zbliża się do twojego ołtarza. Twój budynek został zaatakowany.
Ciekawe czym.
Się mana.
O, super.
A to nasza Shakti. Przybyła do tego świata tuż przed tobą i od razu skumała się z Persefoną.
No kto by pomyślał? No.
Abraxus i Shakti. Cóż za zbieg okoliczności. Świetna okazja, by zaproponować Bucie przymierze.
<laughs> Gnilce jak latają.
Buta.
Dla ciebie
Super, jeszcze wziął mi duszę. Co za menda.
Sytuacja jest niewesoła, ambasadorze. Może Pyro i Czarnel powinni zawrzeć przymierze.
jesteś straszliwym ignorantem dworskiej etykiety, ale masz rację. W imieniu Pyro zgadzam się.
Przed nami nowe zadania.
Super.
Arn, Saxo, Domine.
O, proszę bardzo, tu mamy jakichś niewolników, nieźle.
Sanctu, Ru.
Zabij więcej wrogów niż buta.
Nat.
Aha.
Bovis, Sanctu.
Jeszcze mam chronić butę, super.
Elil, Ruk.
Dobra, lecimy po te duszyczki.
Klatu.
Zaklęcie niegotowe.
Fajnie, że zaklęcie nie gotowe.
Kazam. Jesteście grupą jeden. Klatu. Tar, Gaza.
Dobra.
Domine. Niktu, Niktu, Kla.
O, tam już ktoś leci. Kto by pomyślał, że tak szybko Abraxus tu wleci.
Niktu, Master, Natra, Sanctum.
Dobra.
Nieprawidłowy cel.
Bas, Domine. Woda, Betu, Elil.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Elil, Gaza.
Dobra, niech będą, niech se będą ta...
Do ataku!
Kończy ci się mana.
Dobra, niech się kończy ta mana.
Podwładni zostali zaatakowani. Nieprawidłowy cel.
Dobra.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Gaza. Ulpa, Natra, Bas, Ferox. Diem, Tarn.
A, was tutaj może...
Danoru.
Carpe, Sanctum.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Dobra. O, super. Fajnie, że się Abraxas wystawiła mi swoje jednostki.
Wróg na horyzoncie!
Danorum, Mastadok.
Super.
Carpe.
To mi się podoba.
Saxo, Priority. Was, Kenketsu, Klaatu, Niktu.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Dobra.
Chrońcie mnie! Nat, Krixa, Elil, Gaza. Dottel,
No nie podoba mi się, że ona tam jest.
Kończy ci się mana.
Chrońcie ten budynek! Pulpa, Vermitra.
No już leci z kimś. No na pewno.
Do ataku! Bowi, Ilorum, Fla, Dottel.
Twój budynek został zaatakowany.
Co za menda. A, jeszcze se tego użyła.
Imię Persefony. Mądrość i sprawiedliwość.
Betu, Gaza, Carpe. Do ataku! Ilorum, Niktu, San, Saxo.
Dobra.
Twój budynek legł w gruzach.
Do ataku! Ilorum.
Dobra, przyspieszamy.
Ilorum, Saxo.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Chodźcie tu do mnie. O, super.
Władni giną.
Niktu, Danorum. Do ataku! Woda, Pulpa.
Eee, po prostu, za twarzowe. Za co? Za twarzowe. To nie fair. O, może masz rację.
Nostro, Pulpa.
Dobra.
Kończy ci się mana.
Zbieramy tu. Duszyczki. O.
Tar, Nostro. Kazan, Vermitra, Fla, Saxo.
Kończy ci się mana. Zaklęcie niegotowe.
Ilorum,
Twoi podwładni zostali zaatakowani. Kończy ci się mana. Twoi
Bowi.
Dobra.
podwładni zostali zaatakowani, zaatakowani.
Chroń, chrońcie mnie!
Ani.
Niech se będą atakowani.
Diem, Kenketsu, Niktu, Niktu.
Elil
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Kurde.
Owi Doktel
Nieprawidłowy cel.
Aha.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Ferox, Animus, Diem. Chrońcie mnie!
No co za menda.
Nostro, Mastadok.
Carpe, Sanctum, Ferox, Ferox.
Zaklęcie niegotowe.
Kenketsu, Sanctum. Formować linię!
No. Nie ma zabierania.
Carpe.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Natra.
Dobra, bierzemy tam ten monolit, zabezpieczamy.
Zostali zaatakowani.
Chrońcie mnie! Lat.
Kto tam jest?
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Do ataku! Rixa, Flam, Sanctum, Nostro.
Zawsze się znajdzie powód, żeby za coś.
Gaz.
Zostali zaatakowani.
Animus, Elil, Kenketsu, Diem, Culpa. Chrońcie mnie!
Chodźcie tu.
Sanctum, Danorum, Kenketsu, Kenketsu. Priorativ, Fer.
Dobra, zbieramy duszę.
Danorum. Natrak, Diem, Saxo, Diem. Flam.
Kurde, ale mnie normalnie teraz zrobiła.
Natrak. Niktu, Kenketsu, Carpe, Natrak. Flam, Danorum, Betu, Carpe.
Dobra.
Lat, Gaza, Gaza, Betud.
Dajcie mi to tu zabezpieczyć.
Aram, Diem, Sanctum. Kazam, Ferox.
Jeszcze jednego nekryla może.
Priorativ.
Zaklęcie niegotowe.
Vermitrax, Saxo. Elil.
Dobra, lecimy po tam jeszcze te duszyczki.
Diem, Betud, Gaza, Danorum.
Bo one się przydadzą.
Diem. Ruk, Kenketsu.
Tam widzę, że też jakaś duszyczka jest.
Ferox. Was.
Ale już chyba zajęta, ja.
Sanctum. Latu.
Dobra.
Carpe, Crixa, Nictum.
Um, no daj mi tego nekryla jednego.
Nostrum.
Wróg na horyzoncie!
Tal. Dottel. Mastro, Was. Jesteście grupą, jestem jeden. Jestem...
Super.
Natrak, Danorum.
No, co on się tak wiesza? Dziwne to aż jest.
Twoi podwładni zostali zaatakowani.
Walcz z honorem! Umieraj z godnością!
No może kiedyś.
Do ataku!
Ra, Fer, Fer, Betu.
No i nie ma, jest. Chwyciłem duszę. No, ty też giniesz.
Zostali zaatakowani.
No i super.
Vermitrax. Kri.
Trzeba ci pozbierać większość dusza Abraxus, bo ty mnie najbardziej będziesz denerwować.
Pulpa. Niktu. Chrońcie mnie! Kazam. Was. Animo.
Dobra.
Betu. Bovis.
Wróg na horyzoncie!
Dobra, on, on chyba będzie profanować teraz ołtarz bodajże. Tak.
Sanctu. Natrak. Betu. Sanctu.
Super.
Róg. Vermitrax. Kazam. Jesteście grupą jeden. Sanctu. Róg. Jesteście grupą jeden.
Mhm. Mm, dobra, profanujemy.
Veratu. Diem. Nostro. Niktu. Dotte. Pulpa. Fla. Vermitra.
Super, jeszcze nie trafiłem.
Fla. Bovis.
Gdzie ona jest? A tu jest!
Pulpa. Bovis.
To jeszcze swoich to, to niszczy, nie? Ja. Ehm, a dobra, już jest po niej, co?
Twój mag został zaatakowany.
No już po niej.
Zniszczy.
Shakti została pokonana. Misja wykonana.
No i super.
Ferox. Kazam. Gano.
Teraz po Abraxus.
Pulpa. Ganorum. Betu. Dotte. Eli. Tar. Nostro. Eli.
I zdechło.
Periorative. Chrońcie mnie! Carpe. Dotte. Dotte.
Dobra, zbieramy duszyczki.
Kenketsu. Krixa.
Sanctum
Gaza.
Culpa illorum.
Klaatu. Krixa. Niktu.
Nieprawidłowy cel.
Periorative. Kenketsu. Vermitrax. Kazam. Saxo. Ilorum.
Dobra.
Woda. Chrońcie mnie!
Zaklęcie niegotowe.
Dotte.
Zaklęcie niegotowe.
I lecimy teraz po Abraxus. Ona już chyba praktycznie dusz nie ma.
Ferox. Wodan.
Wróg na horyzoncie!
Kazam. Wodan. Mastadok.
I ona jest bez niczego chyba nawet.
Kazam.
Kończy ci się mana.
Gaza. Mastadok. Jesteście grupą jeden. Domine. Krixa.
Kończyć mana się może.
Um...
Nieprawidłowy cel.
Gaza, Priorativ, Bovis, Wodan, Niktum, Gaza, Fla,
Wróg na horyzoncie!
Natra,
Dobra, zajmujemy jej Manalit i po sprawie.
Natra, Gilen,
Tak naprawdę już jest po Abraxus.
Animus, Ulpa, Vermitax.
A. No, po niej. No i super.
Wiedziałem, że zwyciężymy. Buta zawsze dobrze sobie radzi z kobietami.
No nie powiedziałbym.
I co powiedziałeś?
Niesamowite.
Niesamowite.
Nie musisz mi dziękować.
O nie, no co ty.
Świetnie. Pyro chyba zrozumiał aluzję. Taka nienawiść zasługuje na pochwałę.
Czarnel spogląda na ciebie łaskawsze.
E, dawaj więcej many. piętnaście procent. No i super. A, jeszcze wygrana. Myślałem, że coś będzie na koniec powiedziane. Nie, to nie.
Było wiele wojen między bogami. Niektóre długie i straszne. Wszystkie miały jedną wspólną cechę. Najbardziej cierpieli w nich śmiertelni. Bogów łączyły prastare więzy i żadnemu z nich, nawet Persefonie czy Czarnelowi, nie przyszłoby do głowy pozbycie się któregoś z pozostałych.
No nie. Do czasu. O, Stratos zamknął swój portal.
Jesteście zajęci przygotowaniami do wojny, ale czy zdajecie sobie sprawę, co wyprawia Jadugar?
Shakti, pe-, Persefona pewnie też.
Widuję go w różnych częściach glebę. Podburza ludzi opowieściami o końcu świata i kimś o imieniu Aszur, kto ma ich ocalić.
Dość tego babskiego gadania.
Co?
Nie zawracajcie Pyro głowy głupimi bredniami. Dlaczego po prostu się nie poddacie?
Pyro ma rację. Jeśli nie potrafisz utrzymać przy sobie swoich wyznawców, to twój problem, James.
Ojej, oj. No. Persefona już też zamknęła. Dobra, zapisujemy. Charnel cztery. Dzięki bardzo za uwagę. No i do usłyszenia. Hej!